What's wrong?
Dzień dobry, Kuba.
Jaki dobry, Kinga? Ja się pytam, jaki dobry.
Co?
Zepsuła mi się dzisiaj rano maszynka do strzyżenia, no.
Złośliwość rzeczy martwych.
Mhm, tak, jasne.
Wiem, co czujesz, bo ostatnio to samo miałam z prostownicą. Popsuła mi się i wiesz, co zrobiłam?
No co zrobiłaś?
A oddałam do sklepu i kupiłam nową i bez problemu przyjęli.
No okej, no ale ja potrzebuję na tu i teraz tą maszynkę. No i co zrobisz?
Hmm. Dobra, mam pomysł.
No.
No to chodź, przedstawię ci go.
Chodź. No to chyba, Kinga, już wiem, co ty wykombinowałaś dzisiaj.
<laughs> Dokładnie, słuchajcie, jest z nami gość specjalny. My bardzo lubimy gościć e, naszych gości.
Cześć.
Dzisiaj jest z nami nikt kto inny jak RepairMan, czyli pan Jurek.
I łokietek, łokietek, pięknie, cudownie,
Złota rączka.
Ja się, ja się tu uśmiecham, cześć wszystkim.
fantastycznie. My też się uśmiechamy. Właśnie słuchajcie, w związku z tym, że mamy e, taki stan w Polsce, jaki mamy, jesteśmy zabezpieczeni wszyscy, mamy maseczki, mamy przyłbice i to jest dzisiaj bardzo, bardzo ważne.
Wszystko gra.
Kuba dzisiaj na spotkanie chciał mieć super fryzurę, ale zepsuła mu się maszynka do strzyżenia.
Nie, ale mu się udało.
I co, no da się coś z tym zrobić? No biedny Kuba <laughs> tutaj nam.
Ja sobie ułożyłem, nie?
No wiesz, no pierwsze co to kupić nową, nie?
Okej, okej.
Ale to nie jest najlepszy wybór.
No dobra, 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 jasne, jasne.
Nie, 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 nie.
No, dzięki wielkie za to radę, <laughs> naprawdę, wielkie dzięki. No dobra, ale powiedzmy naszym widzom, e, czym ty się tak w ogóle zajmujesz?
Ja jestem e, Repairmanem i stworzyłem takiego sobie e, speca od napraw i przez parę lat działania już trochę się zrobiło o tym głośno, że jakby pomyśl o tym, że coś, co się zepsuło, to niekoniecznie zaraz wyląduje w śmietniku.
Mhm. Mhm.
I to nie byle jakim, bo na przykład elektrośmieci to muszą wylądować w specjalnym pszoku,
Mm. Tak.
Elektroboksie, pszoku i tak dalej, itd., nie?
tak dalej, tak dalej. To nie można wyrzucić do kosza na zmieszane, tym bardziej na plastiki i, i, i na metale, tak?
Słuchaj, to o czym mówisz nie tylko kojarzy mi się z naprawą sprzętu, ale też z pojęciem reuse.
Mhm.
Tak, dlatego, że można sprzęt ponownie wykorzystać. Jak mamy w domu teraz, każdy ma wszystko. Teraz ma każdy pralkę, zmywarkę, piekarnik, odkurzacz,
Telewizor, telefon,
I też mamy takie
telefon,
no nie?
pokolenie leniwe.
ładowarki.
I zawsze jak nam coś się zepsuje, a to już pewnie do wyrzucenia.
Mhm.
I co z tego? I co z tego mamy? Mamy po prostu hałdy e, nieużytych e, sprzętów.
Mhm. E, powiedzmy e, naszym widzom, co to jest to reuse całe.
Dokładnie.
O co w tym chodzi, słuchajcie?
Reuse, krótko mówiąc, jest to ponowne wykorzystanie. Niektóre produkty da się naprawić, jak tutaj nam Jurek wspomniał, da się ponownie wykorzystać je i nie trzeba ich koniecznie przetwarzać. Jest to bardzo ważna zasada, ekozasada i nie musimy dzięki niej kupować nowych towarów, a przy tym tworzyć nowych odpadów.
E, słuchajcie, skoro jesteśmy już przy reuse, to powiedzmy, e, co wchodzi w skład e, tak zwanego pięć R. pięć R, słuchajcie, to skrót od pojęć w języku angielskim. Ja się teraz tutaj wspomogę, bo to jest tak: reduce, e, reuse, recycle, recover i renew. I teraz uwaga, pierwsze R to reduce, czyli redukuj i ograniczaj.
Dokładnie.
Ehm, przypomina o bardzo ważnym działaniu. Chodzi o to, żebyśmy nie kupowali niepotrzebnych rzeczy, jeżeli totalnie nie są nam one potrzebne. Prawda, dziewczyny?
No, prawda?
Mm.
Kosmetyki, ubrania i takie tam.
No właśnie.
A druga literka R to reuse, o której opowiadałam przed chwilą.
Mhm.
Jest jeszcze trzecia, recycle, czyli recykling, a o recyklingu mówimy w poprzednich odcinkach.
Dobrze, słuchajcie, teraz przejdźmy do czwartej litery R, czyli to jest recover, czyli odzyskuj. I tutaj chodzi przede wszystkim o to, że nie wszystkie um, elementy, nie wszystkie odpady można wrzucić do jednego wora i je zrecyklingować, prawda?
Absolutnie. Segregacja.
Dokładnie. Sytuacja, słuchajcie, jest taka, że niektóre z tych odpadów um, można zagospodarować w całkowicie inny sp- sposób, bo można wykorzystać ich energię. E, I możliwe jest na przykład spalanie takich odpadów w specjalistycznych instalacjach i produkcja, uwaga, e, energii cieplnej do kaloryferów albo prądu.
Wiedzieliście o tym? Chyba nie.
Tak można, tak można.
Piszcie w komentarzach, czy wiedzieliście o tym.
<laughs> Ja nie wiedziałam.
Teraz już wiesz!
Dobra, śmichy, chichy, słuchajcie, ale jest jeszcze jedna ważna rzecz, ponieważ wiele odpadów nie nadaje się do recyklingu z uwagi na ich skomplikowaną budowę, ich recykling jest po prostu nieopłacalny, no.
Za dużo energii się zużywa, żeby je zrecyklingować, niż zdobyć tę energię.
Mhm, dokładnie.
To jest bardzo proste.
Ale słuchajcie, szkoda, że nie ma tak w przypadku ludzi, bo jak ja mam spadek energii, to koniecznie kawa. Tak. To ten ekspres.
Mm. Tak, to wszystko ten ekspres, tak.
To ten ekspres.
<laughs> Słuchajcie,
<laughs>
Nie, dziękuję.
ostatnie R to jest tak zwane renew, czyli od na.
Nawianie.
Zachęca tutaj producentów do tego, żeby przeprojektowywali swoje produkty e, z użyciem najnowszych technologii i po prostu, żeby je naprawiali, żeby wydłużyć ich życie.
No i super, mamy już pięć R Więc chyba wszystko.
Pięć erek tak zwanych? Nie, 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 nie pięć erek, bo Jurek ma jeszcze w zanadrzu dwie.
To
Co to za dwie erki są?
Rethink.
Mhm.
Myśl inaczej. I to, to jest początek, bo myśl inaczej od początku. Jakbyśmy myśleli o wszystkim, to wtedy nie mamy takich innych problemów.
Mhm.
Mhm.
Ale niestety mamy jak mamy, wszyscy muszą żyć bardzo wygodnie, więc musimy to jakby odwracać teraz.
Mhm.
My młodzi, a was młodych jest nadzieja na przyszłość, więc musicie pamiętać, że e, nie kupuj za dużo, kupuj odpowiedzialnie, nie wyrzucaj byle jak, segreguj i tak dalej, tak dalej,
W nas siła.
Mhm.
zak- zakręć wodę, cokolwiek. E, jeszcze jest siódemka.
Słuchajcie, wszystko zaczyna się tutaj.
Aha, dobre słowo. Refuse. Odmów.
Okej.
Nie.
Stop.
Masz jeden telefon e, dzisiaj, za pół roku już on jest nieważny.
Mhm. Kinia, czyli przestań namawiać mnie do kupna tego nowego telefonu, no.
Słuchaj.
<laughs> Miało być pięć R, było siedem R i bardzo dobrze, bardzo się z tego cieszymy. Jurku, dzięki, że wpadłeś do nas do Eco Studio Electrosystem.
Dzięki wam.
Żółwiczek. I pamiętajcie, jeżeli chcecie zobaczyć Jurka bez maski, to yy, uwaga. No i właśnie widzieliście Jurka bez maski.
Super. E, ale też Jurka możecie zobaczyć na jego kanałach, także wpadajcie koniecznie.
Wpadajcie również na nasz poprzedni odcinek Eco Studio Electrosystem, ponieważ tam możecie wygrać hulajnogę Xiaomi.
Wow.
Jak to zrobić? Serdecznie polecamy Waszej uwadze poprzedni odcinek i nasze sociale Eco Studio Electrosystem na Facebooku, Instagramie oraz no właśnie na YouTubie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, hej!
Pa!
A teraz pokażę Wam, moi drodzy, e, bardzo łatwy samouczek, jak zrobić z takiego bębna od pralki zwykłą lampę. Ona już jest ażurowa, bardzo ładnie wygląda. Tutaj mamy, co prawda zdjęty już krzyżek, ale to nic nie szkodzi. Mamy tutaj otworki, możemy trzy łańcuszki złączyć, powiesić sobie gdzie chcemy, albo postawić. Do środka dajemy zwykłą żarówkę albo taśmę L E D ową i lampa gotowa. Po prostu. Reuse.